Za nami pierwsze sparingi zespołów ze szczebla centralnego. Ze mną jest Marta Michlewicz, golkiperka AP Orlenu Gdańsk.
Dzień dobry.
Na sam początek proszę o krótkie podsumowanie tego spotkania.
Na początku SMS Łódź troszeczkę przejęła inicjatywę, tak miałam wrażenie, ale moim zdaniem w drugiej połowie się obudziłyśmy. Lepiej to wyglądało już w ataku i w obronie. Poskutkowało to bramką. Też grały SMS dziesiątkę, wiadomo, było łatwiej, ale ważne, że wygrany sparing.
Nastąpiła zmiana trenerki w przerwie między sezonami, chociaż pani Patrycja Falborska pracowała już w sztabie, to jakie odczuwasz zmiany?
Tak. No wiadomo, jest to damska ręka i tak dalej, lepsza jest komunikacja. Wiadomo, kobieta kobietę zrozumie. Z trenerką znam się krótko, tylko rok, więc tak jako pierwszy trener dopiero zobaczy, wiadomo, czysta karta i tak dalej, więc z czasem przyjdzie ocena, ale myślę, że pozytywnie.
Jesteście po pierwszym tygodniu treningów na boisku. Na jakich aspektach gry się najbardziej skupiacie jako drużyna?
No wiadomo, na początku były testy i tak dalej, więc w pierwszym tygodniu za dużo pracy nie zrobiłyśmy, poczucie piłki i tak dalej, ale zaczęłyśmy od wyprowadzenia piłki, od też przejścia z ataku do obrony, ale głównie zaczęłyśmy od ataku.
Okej, i na sam koniec, jakie stawiasz sobie cele na ten sezon, zarówno indywidualne, jak i zespołowe?
Indywidualne to wiadomo, jak najmniej bramek straconych, czyste konta same, a zespołowe, no wiadomo, miejsce 1-5 najlepiej by było, najlepiej 1-3. Jak najmniej bramek straconych, jak najwięcej strzelonych i jak najwięcej wygranych meczy.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dobra, dziękuję.